Tak jak mówiłem, astrologowie ogłosili, że dzisiejszy i jutrzejszy, ten tydzień, obecny tydzień, nie dzisiejszy, tylko do piątku, to tydzień Halloween, populacja stworów rośnie. Ewentualnie dla patriotów tydzień dziadów. Populacja dziadów rośnie. Do wyboru, do koloru. Już jedna klasa się zgłosiła na konkurs. Szczegóły na profilu facebookowym Historie Yarpenahra polecam. Dziewczyny mówią, że nikt lepiej od nich nie zrobi. Rzucają wam wszystkim wyzwanie. Faktycznie poziom był elegancki i tutaj polecam. Możecie się zmobilizować, pokazać się na historii, a może nie na fizyce, na matematyce, o na przykład, albo na polskim, u jakiegoś nauczyciela z poczuciem humoru. Oczywiście nie muszą to być też tylko same osoby z SP31, możecie się jakoś zebrać, co może być trochę trudniejsze oczywiście, ale do wykonania, no i przesłać, że tak powiem, na jakiegoś mojego maila wasze konkursowe, że tak powiem, wdzianka. Oczywiście za wszystko przewidziana jest symboliczna nagroda. Free go chick. Jak to się tam mówi. Okej, pozdrawiam Was. A poza tym jedziemy do przodu, ten tydzień cały, następny mamy środek wolny. Przypominam o pięknych Waszych projektach. Dzisiaj na lekcji WOS-u w klasie 8 A pięknie poszła debata. Jestem pod wrażeniem. Co prawda nie zmieściliśmy się w czasie, ale to była jedna z tych lekcji, których nikt nie chciał kończyć spotkania. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobrego wieczoru. Do zobaczenia jutro. Do zobaczenia. <coughs> Oj, za dużo gadania. To kończymy w takim razie. Do widzenia, do zobaczenia, do usłyszenia w świecie wirtualnym oczywiście.